Czemu żeś mi tak smutna? A trzeci mówi, moja najmilejsza, czemu żeś mi tak smutna? Jakże nie mam smutna być, za starego każą iść. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być.
Halo, siemanko, tu rolnik z Hollywood. Słuchajcie, dzisiaj pryskamy pierwszy oprysk. Jest godzina dwudziesta trzydzieści. Zaczyna kwitnąć rzepak. Pryskamy Karate Zone w ilości zero przecinek piętnaście litra na hektar. Także to jest pierwszy oprysk. Na słodyczka, na chowacza. No, zobaczcie, tam oświetlenie działa. Kurde, co, tutaj na kamerze nawet widzę, że lepiej pokazuje. No, oblot pszczół już jest zakończony, to jest najważniejsze, żeby do kryminału nie iść siedzieć, bo pszczółki są potrzebne. Także można by było i później, efekt świetlny by był lepszy, ale jak będę kończył, to na pewno już będzie lepiej widać. No dwudziesta trzydzieści, przecież tu żadnej pszczoły nie ma. To nie, nie, nie ten. To nikt nie może mieć pretensji, nie? Już zaczyna odmiana Florida wczesna, zaczyna już pąki tworzyć, kwiat puszczać. No i doradca kazał prysnąć Karate Zone. Tak się nazywa. W ilości zero przecinek piętnaście, no akurat na ten kawałek, cały literek w sam raz. Niby jutro, od jutra na wieczór ma być deszcz, to dzisiaj to jest skazane już ten pierwszy oprysk zrobić, żeby a, zabezpieczyć. O! Trzeba pilnować. Adrian zabezpieczył ciągnik od spodu, tam płachty jakieś ciekawe, czy one tam się utrzymają, czy tam się będzie działo. Chyba dobrze zabezpieczył, zobaczymy. No, ciekawe, gdzie on tam nagrywa, nie wiem, nawet nie widzę tego drona jeszcze nigdzie. On już biedak ostatnie skrzydełka w niego wstawił, bo już dwa drzewa zaliczył. <laughs> Ciekawe, czy, czy on coś kupił na zapas. O, w lusterku widać, jak tam pryska. Jedna, jeden L E D. O. O. Fajnie ta belka LEDowa wygląda. Elegancko. No. Siała baba ma, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak. I z powrotem siała baba ma. Kanał, o, na kanale C B musi być. Nawet zjeżdżając ze szóstki już mnie tam z ciężarówki pozdrawiał.
Bardzo dużo osób z ciężarówki nas ogląda. Wszystkich was pozdrawiam, szerokości wam życzę. Trzymajcie się trasy, oglądajcie nas. Zawsze coś tam ciekawego, nieciekawego. To co robimy w domu, w gospodarstwie pokażemy. Coś śmiesznego. Otóż te tematy śmieszne to mi się naprawdę skończyły. Wszystkie te spółdzielnie produkcyjne to już wykorzystałem, co tylko wiedziałem. Ale może coś tam jeszcze mi się przypomni, nie? Tam wymyślać zbytnio to ja nie lubię kłamać. To jest to jak to kolega, jeden takiego kolega mówi, ja to się brzydzę kłamstwa. <laughs> Ten to udany, a kłamał jak najęty. <laughs> To jest kurwa. No ale taki był typ. O. Coś ten nadal nie on tego drona, ja nigdzie nie widzę. Nigdzie nie widzę. O. Dobra, troszeczkę starczy. Ujęcie później zrobimy, jak już będę kończył. Jak będzie ciemniej. Także zobaczcie. Już dwudziesta pierwsza się zbliża. Nie, tam chyba nie jest nawet, nie wiem, oświetlenie mi tutaj nie działa. Ale jak ładnie belka jest oświetlona teraz widać, nie? LEDowa. W opryskiwaczu biardzkim. Pięknie. Ja chciałem, żeby była belka oświetlona na LEDach. Każda końcówka ma swój L E D. I fajny efekt, nie? Z tej strony to tak nie bardzo, bo z tej strony yy, bo one żeby się składały, to jedne są z przodu, drugie są z tyłu L E D, ale i tak ładnie widać, nie? Yy, a teraz chłopaki tam montują, żeby nie było tych kabli dużo, to dwie lampy LEDowe, yy, takie mocne, montują pod, przy opryskiwaczu tak wzdłuż yy, one świecą, wtedy nie trzeba tych pojedynczych LEDów yy, i, yy, i są dwie lampy, mniej tych kabli mniej jest, nie? Także zaraz kończę oprysk. Fajny efekt. Adrianowi oczywiście zabrakło baterii. Yy, ponagrywał tylko tyle. Jeszcze nie było tak ciemno jak teraz, co kończę. Także to wszystko Adrianek, tak. Pojedzie z jedną baterią. Zamiast go puścić później, kiedy kończę i jest ciemno, to on go puścił na początku i tego efektu nie ma. Dobrze, że to ja wam trochę to nagram, bo to, to jest Adrianek cały, no. Beleczka idzie, to tutaj troszeczkę ją trzeba podnieść, bo jest, widzę, o, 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 dobra. A teraz włączę e, całe oświetlenie. Zobaczycie, jak to wygląda, bo teraz bez tego jadę. O, o, jak pięknie. Patrzcie, jak tu świeci, ja pierdzielę. Co to się narobiło? To świeci, LEDów nie trzeba by było. Oświetlenie by samo wystarczyło. Muszę pokręcić kołem.
Nie mam na głowie kamery, tylko na ręku, więc kręcę razem z wami. Kręcę, kręcę! Jest. Jesteśmy na odmianie, yy, wczesna odmiana Florida. Słuchajcie, tutaj było naprawdę norma średnia wyszła wysiewu jeden przecinek osiem kilograma. Tak. I zobaczcie, co ten rzepak wytworzył. Tutaj po drugiej stronie mamy niemiecką y, firmę.
Niemców.
Co ten rzepak wytworzył? Widzisz tu? On wytworzył takie choinki ze względu na to.
No.
O, patrzcie, to jest jedna roślina. To jest jedna roślina.
No. To jest jedna, ona ma dwadzieścia dwa pędy.
Zobaczcie, jedna roślina. Tak, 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 zobaczcie od spodu, zobaczcie od spodu.
Około dwudziestu dwóch na każdej patrzyliśmy.
Nie ma, od spodu idzie, od spodu idzie, od spodu i choinka, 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 choinka. Dobrze przedstawiciel powiedział. Zostawmy, bo jak się wstrzelimy, to będzie piękny rzepak, bo nie będzie pęd szedł na pęd główny, tylko wszystkie boczne też będą robiły plon. I tak się właśnie zaczyna tu dziać. W nim. Ale mokro, patrz jak ty rzepak przyjął tej wody, nie?
No. Ale w tym roku wszędzie rzepaki są ładne, w całej Polsce zauważyłem.
No zaczyna ładnie kwitnąć. Z braku wody.
Patrz, on już ma stronki zawiązane.
No tak, już pierwszy może i zaczyna wiązać. To jest wczesna odmiana. No plantacja źle nie wygląda. Tam trzeba ten worek, Adrian, poprawić pod spodem, co się zerwał. I będzie trzeba. Trzeba będzie pryskać na płatka, tak?
Tak.
Wszystko się tam dowiaduj, kiedy i czym. I środek kupujemy i jedziemy. Już chyba dwudziesty raz w rzepak. Od <laughs> jesieni.
<laughs> Nie, no tyle nie.
O, może się wstrzeliliśmy w rok. Jedziemy.
Jedziemy.
Naokoło.